Witam Cię. Dziękuję za zainteresowanie produktem Regulamin konkursu. Ten produkt to podstawowy dokument, który pozwoli Ci na uregulowanie warunków konkursu, a następnie na jego sprawne przeprowadzenie. We wzorze z łatwością uzupełnisz pola definiujące, kto jest organizatorem konkursu, jakie jest zadanie konkursowe i oczywiście co w tym konkursie jest nagrodą. Regulamin jest podzielony na takie czytelne sekcje, które pozwalają czytelnikowi z łatwością odnaleźć potrzebne mu informacje. Dodatkowo do dokumentu trafiła drobiazgowa procedura reklamacyjna, która z całą pewnością usprawni Ci rozpoznawanie wszelkich roszczeń związanych z organizowanym konkursem. Jeżeli miałbyś więcej pytań odnośnie tego produktu, pamiętaj, że zawsze możesz umówić się na bezpłatną konsultację pod adresem rozmowa kropka gajek partnerzy kropka p l. Do usłyszenia.